Witamy wszystkich.
Witam
Tutaj Krystian i Chcieliśmy Wam zaprezentować sałatkę, nie?
Julia.
Która się będzie nazywać jak? Sałatka a la Julka, tak?
Tak.
No. Będziemy potrzebować pół czerwonej papryki, ogórka kiszonego w słoiku, najlepiej od mamusi, trochę cebulki, niedużo.
Jeśli chcecie.
Oczywiście, jeśli chcecie. I kukurydzę. I taki mix sałat. Ten mix sałat, no już, ten mix sałat Już połączyliśmy z kukurydzą.
Już mamy z kukurydzą.
Teraz będziemy kroić paprykę. Ta papryka właśnie już taka, już mamy taką mniejszą połówkę. Pokroimy ją w kosteczkę. <laughs> Jula jest już tak głodna, że wcina aż bułeczkę, już się nie może doczekać. <laughs> Nie? Jula, daj mi teraz, przechyl to, żeby... Przechyl to, miseczkę. O! Tak. Teraz Jula miesza tak od spodu. Wyciągamy ogórki kiszone. Będziemy kroić, nie? I też taką malutką, cieniutką kosteczkę. Tak. Taką malutką kosteczkę będziemy robić. Ogóreczki. Po ukrojeniu takiego ogóreczka to dodamy. Jula, co? No co to jest tam na chusteczce?
Cebuli.
Tak. Dodamy cebulki. Tak dla wzmocnienia tego smaku.
O. Przechylaj do kamery. Tak, żeby kamera widziała. Bardziej. Fik. I jest. Nie? Gotujemy dalej. O, teraz musimy tak zrobić.
Co na tym czerwonym się robi?
Tym czerwonym włącza nagrywanie. Już jesteśmy na antenie. Wiesz? Kroimy cebulkę. Cebulka jest zdrowa. Dlaczego, Jula? Wiesz? Ma dużo witamin, tak? Jula?
Tak.
No, ile witamin ma cebula, wiesz?
Nie.
Dużo. <laughs> Wystarczająca odpowiedź, nie?
Pani Osia jeszcze nigdy nie tłumaczy.
Słucham?
Pani jeszcze pani nie mówiła, ile cebula ma witamin.
Nie? Nie mówiła wam pani?
Tak.
To ją zaskoczysz, powiesz pani, cebula ma bardzo dużo. Jak się pani zapyta, nie? I powiedz, na co jest dobra cebula?
Nie wiem.
Na choroby. Jak ktoś jest chory i je dużo cebuli, to szybciej wyzdrowieje. Wiesz?
Tak.
No. Więc tak. Tutaj cebulka ocebulona. To sobie zgarniemy tu. No, najlepiej. Bo wiesz, co teraz będzie?
Ojej.
Kroimy cebulę i co to? Będzie nas piekły oczy? Będą nas piekły oczy, czy nie?
Mnie nie pieczą, ja nie płaczę.
Ty nie płaczesz? Tak?
Tak.
Na pewno?
Tylko teraz.
Tylko teraz. Aha, dobra. To ty nie płaczesz nigdy po cebuli, tylko teraz.
Tylko teraz.
Dobra. I kroimy
No, tylko teraz nie płaczę.
taką kosteczkę, taką dla smaku i aromatu, nie?
Tak. Ty już zaczynasz płakać?
I ja już na jedno oko. Już mi jedno oko ledwo, lekko łzawi. Dobra, Jula, wrzucaj to cebulkę do naszego pojemniczka z sałatką.
Mhm. Sałatka będzie się nazywała jak? Ala?
Ala Julia.
Ala Julia. Tak się właśnie będzie nazywała. Dobra, super. Teraz Julka wymiesza. Od spodu, tak żeby nie wysypać. Mhm. I później co?